Osiedle Julia to kameralna inwestycja, którą tworzą dwa budynki wielorodzinne, liczące łącznie 45 mieszkań. Osiedle zostało zrealizowane na podstawie gotowego projektu Dom nad bulwarem 3 (BN) autorstwa Biura Projektów ARCHON+. Jego bazowy segment to budynek o trzech kondygnacjach nadziemnych, w którym przewidziano 9 mieszkań. W projekcie zastosowano ekonomiczne i proste rozwiązania konstrukcyjne, dzięki czemu segmenty można dowolnie łączyć i realizować zabudowę szeregową lub bliźniaczą. Wszystkie lokale posiadają dostęp do balkonów lub tarasów. Możliwość relaksu na świeżym powietrzu jest bardzo istotnym elementem podnoszącym komfort użytkowania wszystkich mieszkań. Gabaryty budynku umożliwiają realizację inwestycji na stosunkowo niewielkich i niewymagających działkach. Jego parametry techniczne spełniają wymogi większości miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego, a efektowny styl doskonale wpisuje się zarówno w miejską, jak i podmiejską zabudowę. Nowoczesny charakter elewacji podkreślają przeszklone balustrady balkonów, stalowe poręcze oraz stonowana kolorystyka tynku o zróżnicowanej strukturze. Projekt Dom nad bulwarem 3 (BN) charakteryzuje się wysoką rentownością inwestycji, którego realizacja zapewni deweloperom sukces komercyjny. Wysoki współczynnik powierzchni użytkowej mieszkalnej, tzw. PUM, do powierzchni netto uzyskano dzięki optymalnym rozwiązaniom funkcjonalno-przestrzennym. Wysoka ścianka kolankowa zwiększa powierzchnię użytkową mieszkań na poddaszu i dodatkowo sprawia, że położone tam lokale są bardziej przestronne. Na wszystkich kondygnacjach każdego segmentu znajdują się trzy mieszkania. Na parterze i piętrze zaprojektowano po dwa mieszkania dwupokojowe o powierzchni około 52 m2 i jedno mieszkanie jednopokojowe z aneksem kuchennym o powierzchni około 29 m2. Na poddaszu znajdują się dwa mieszkania dwupokojowe o powierzchniach około 47 m2 i 28-metrowe, jednopokojowe mieszkanie z aneksem kuchennym. Zastosowany w projekcie elastyczny program funkcjonalny, sprawdzone rozwiązania i technologie umożliwiają łączenie sąsiednich lokali w mieszkania o większej powierzchni. Układ ścian wewnętrznych właściciele mogą modyfikować, by optymalnie dostosować mieszkanie do indywidualnych potrzeb. W większych lokalach istnieje możliwość wygospodarowania trzeciego pokoju. Zajrzyjmy do pierwszego z mieszkań o powierzchni 51 metrów 94 cm, zlokalizowanego na parterze budynku. Jego praktyczny program funkcjonalny pozwoli właścicielom na stworzenie we wnętrzu komfortowych warunków dla całej rodziny. Nowoczesne oświetlenie sufitowe, jasna kolorystyka ścian, szerokie okno tarasowe potęgują wrażenie przestronności.
W granicy kuchni usytuowano wysoką zabudowę z piekarnikiem i kuchenką mikrofalową. Układ kuchni umożliwił zorganizowanie wygodnej przestrzeni do pracy z dużą ilością miejsc do przechowywania. Pod oknem zlokalizowano strefę zmywania, na drugiej ścianie zainstalowano lodówkę i płytę grzewczą, a nad nią podszewkowy okap. Nieduża ilość powierzchni komunikacyjnej w mieszkaniu umożliwiła optymalne wykorzystanie całego metrażu. We wnęce w przedpokoju zamontowano praktyczną szafę. Przestrzeń dużego pokoju, przewidzianego w projekcie dla dwóch osób, właściciele podzielili na dwa mniejsze pomieszczenia. Jedno z nich to sypialnia małej dziewczynki. Mieści się tutaj wygodne łóżko dziecięce, pojemna szafa oraz kącik do zabawy. Pastelowe barwy, białe meble tworzą lekkie i przytulne wnętrze. Bardzo staranna aranżacja łazienki pomysłowo wykorzystuje całą powierzchnię. Przestrzeń nad pralką wypełnia szafa. Białe, lśniące płytki zestawiono z surowym gresem o wyraźnej strukturze i matowym wykończeniu, uzyskując efekt stylowej elegancji. Salon z narożną sofą to idealne miejsce na relaks dla całej rodziny. Naturalna okładzina zdobi ścianę, przy której zaaranżowano strefę telewizyjną i modne, oszczędne w formie meble. Szerokie otwarcie na taras zapewnia optymalną ilość naturalnego światła i umożliwia swobodny kontakt z przyległym ogródkiem. Drugie prezentowane mieszkanie o powierzchni 51 m² 99 cm zlokalizowane jest po przeciwnej stronie. Dysponuje własnym ogródkiem. To świetne rozwiązanie dla rodzin z dziećmi czy seniorów. Właściciele zaaranżowali tutaj mini plac zabaw dla dzieci oraz atrakcyjną strefę wspólnego relaksu. Wzdłuż granicy inwestorzy posadzili tuje, które w niedługim czasie zbudują naturalną osłonę i zapewnią im prywatność. Taras wyłożono kostką brukową. We wnętrzu zastosowano modną, stonowaną kolorystykę. Duże okno tarasowe wprowadza odpowiednią ilość naturalnego światła. Bardzo dobrze komponują się tutaj lekkie białe meble. Narożna sofa zapewni rodzinie wygodne miejsce do relaksu przed kinem domowym. Pomiędzy kuchnią a salonem znajduje się część jadalna, w której usytuowano nowoczesny stół rodzinny. Gustownymi dodatkami podkreślono indywidualny styl i charakter. Wyjątkowy nastrój we wnętrzu tworzy bardzo starannie zaprojektowane oświetlenie. Ergonomiczny układ zabudowy kuchennej zapewni wygodną pracę. Kompozycja kontrastowych kolorów bieli i czerni tworzy niezwykle elegancką harmonię. W łazience dzięki zastosowaniu płytek ceramicznych o strukturalnej fakturze uzyskano ciekawy efekt 3D. Dopełnieniem całości jest wysokiej jakości armatura oraz chromowane listwy.
Trzecie z prezentowanych mieszkań o powierzchni 51 m2 75 cm znajduje się na piętrze budynku. Wnętrze to estetyczna i spójnie zaaranżowana funkcjonalna przestrzeń bez nadmiaru przedmiotów. Salon tworzy komfortową strefę relaksu z dużą narożną sofą i kinem domowym. Przytulny odbiór zapewniają naturalne tkaniny obiciowe i ciepłe tonacje kolorów. Dobrze komponują się z drewnianą stolarką drzwiową. Funkcjonalny układ kuchni praktycznie organizuje przestrzeń do pracy. Komfort użytkowania podnosi nowoczesny, wysuwany system otwierania. W wysokiej zabudowie znajduje się kuchenka mikrofalowa. Długi blat roboczy to wygodne miejsce do przygotowywania posiłków. W pobliżu okna zainstalowano zlewozmywak, a na sąsiedniej ścianie strefę gotowania z płytą grzewczą i piekarnikiem. Komfortowa łazienka mieści nowoczesną kabinę prysznicową. Wysokiej jakości ceramika i armatura oraz jasne, lśniące płytki tworzą kompozycję o ponadczasowej elegancji. Przewidziany w projekcie pokój dla dwóch osób zaaranżowano na dużą sypialnię. W obszernej szafie wnękowej zastosowano fronty z luster, które dodają lekkości i optycznie powiększają wnętrze. Balkon zabezpieczają przeszklone balustrady, które bez przeszkód wpuszczają do wnętrza dużą ilość naturalnego światła. A tak prezentuje się dom nad bulwarem 3 BN w nocnej scenerii. Dekoracyjnie zaakcentowano strefy wejściowe. Alejki wokół budynków wyłożono kostką brukową. Punktowe oświetlenie wraz z dodatkowymi lampami tworzą wspaniały stylowy efekt wizualny oraz zwiększają poczucie bezpieczeństwa po zmroku.